Niech te święta wielkanocne, niech te święta Wielkiej Nocy będą takie spokojne jak nasz Milicki Park. Niech będą tak słoneczne, jak słoneczny jest dzień. Niech te mroki naszych niepokojów, niech te mroki naszej duszy rozświetli właśnie takie słońce, taki promyk nadziei. Nadziei na to, że będzie lepiej, nadziei na to, że się odrodzimy, że wszyscy będziemy lepsi. Przede wszystkim dla siebie. Niech te święta dadzą nam nadzieję na lepsze jutro. Wszystkiego dobrego wszystkim mieszkańcom ziemi milickiej, wszystkim tym, którzy zdecydowali się tu przyjechać, wszystkim tym, którzy ziemię milicką noszą w sercu. Zdrowych, spokojnych, szczęśliwych świąt Wielkiej Nocy.